Najnowsze badania pokazały, że jeśli zadbamy o zapobieganie wzrostowi poziomu cukru, możemy ograniczyć ryzyko skoków glukozy i chronić nasze zdrowie. Następny test pokazuje, jak to zrobić. Naukowcy porównali dwie myszy. Jedna jest zdrowa, druga ma wysoki poziom glukozy. Najpierw przyjrzyjmy się komórkom trzustki zdrowej myszy. Jasno świecące punkty to insulina. Wyraźnie widać, że jest w pełni wydzielana przez komórki. Następnie obejrzymy komórki myszy z wysokim poziomem glukozy. Insulina jest ledwo wydzielana. Komórki trzustki są bardzo słabe. Przez kolejne 2 miesiące naukowcy podawali lek chorej myszy, by czasowo obniżyć jej poziom glukozy. Teraz popatrzmy na komórki jej trzustki po 2 miesiącach. Insulina jest obficie wydzielana przez poprzednio słabą trzustkę. Widać różnicę w porównaniu z czasem, gdy poziom glukozy u myszy był wysoki. Przy chwilowym ograniczeniu poziomu cukru komórki osłabionej trzustki prawie całkiem ozdrowiały.
従いまして、生活改善等で 血糖 をコントロー ルしてあげれば、インスリン分 泌が復活してまいりまして、正常に戻れる可能性が 高いと思います。
Jeśli poziom glukozy jest obniżony dzięki zmianie stylu życia, wydzielanie insuliny może się poprawić. Można przywrócić zdrowe funkcjonowanie trzustki. To samo dotyczy ludzi. Jeśli podejmą wysiłek, by uchronić się przed wzrostem poziomu cukru, osłabione komórki trzustki mogą dojść do siebie i wyzdrowieć, co obniży prawdopodobieństwo wystąpienia skoków glukozy.